Zając Mariusz, Prawo i Sprawiedliwość, szczęść Boże. Proszę księdza, dziękujemy za inicjatywę Szlachetnej Paczki, w której oczywiście, jak większość pewnie młodzieży tu obecnych, brałem udział wraz z Akademią Ignacjańską z Krakowa. Dziękujemy za współpracę.
Proszę bardzo.
Co do pytania, proszę księdza, proszę powiedzieć, jak ksiądz podchodzi do tematu nowej ewangelizacji Europy, której inicjatorem jest, a był raczej Jan Paweł drugi, do której ksiądz również często nawołuje. Dziękuję.
Rzeczywiście wychowywałem się na tej idei nowej ewangelizacji. Powiem tak, że mnie się wydaje, że ciągle jeszcze brakło takiego jasnego przedstawienia, o co nam chodzi. Czyli powiedziałbym jeszcze innymi słowami, o co w ogóle chodzi w chrześcijaństwie? Jaka jest główna istota chrześcijaństwa? Dlaczego jesteśmy chrześcijanami? Szukałem tego wątku wiele lat i mogę to dzisiaj jednym zdaniem praktycznie skomentować. Chodzi o krzyż, czyli wydobywanie z drugiego człowieka, który może być zły, tego, co ma najpiękniejsze. Ja się trochę nie mogę pogodzić, że w naszym społeczeństwie tak bardzo jedni na drugich atakują, mówią o nich źle, bo mnie się wydaje, że jeżeli dostrzegam w kimś zło, to powinienem się martwić i myśleć, jak z niego to, to dobro wydobyć, aż dzisiaj jest zły. I to jest pasja chrześcijan. Tym się powinni chrześcijanie zajmować. Kiedy, kiedy ja się śmieję, że jestem duszpasterzem ludzi biznesu i że kocham bogatych, oczywiście natychmiast były skojarzenia wiadomo jakie, a ja mówię, ja tak kocham bogatych, że oni kochają biednych. Ja z tych ludzi, którzy często są bardzo zakręceni na punkcie swojego sukcesu, staram się wydobywać to, co mają najpiękniejsze, bo naprawdę w naszym kraju wielu ludzi po raz pierwszy ma pieniądze i kiedy się im mówi o pomaganiu, w pierwszym kontakcie nie chcą w ogóle słuchać. To jest, to jest moja codzienność w pracy z ludźmi biznesu. Naprawdę tak jest najpierw, a dopiero potem zaczyna to się zmieniać. My dopiero się zmieniamy jako społeczeństwo. E, więc taka idea wydobywania z ludzi tego, co najpiękniejsze, e, pokazana, prawda, w postaci na przykład paczki, jak widać, potrafi ludzi zelektryzować, pociągnąć ze sobą.